Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Mam na imię Łukasz i w tym filmie zaprezentuję Wam wkrętaki elektrotechniczne marki Proline o symbolu 10510. Mamy tutaj zestaw 5 wkrętaków. Zobaczcie, tak one wyglądają, za chwilę sobie dokładnie obejrzymy. Każdy z nich jest dosyć wyraźnie opisany, także z daleka od razu wiemy już, z jakim wkrętakiem mamy do czynienia. Jeżeli chodzi o zestaw, mam oczywiście też pełną specyfikację na opakowaniu. Tak jak mówiłem, 5 wkrętaków wykonanych ze stali chromowo-wanadowo-molibdenowej. Bardzo solidnie przygotowany produkt do pracy, który gwarantuje Wam długą żywotność samych końcówek. Jeżeli chodzi o to, jakie mamy tutaj wkrętaki do dyspozycji. Mamy tak, 3 płaskie w rozmiarach 3, 4, 5,5 mm. Mamy kolejne później PH1, PH2 oraz znajdziemy tutaj również próbnik elektryczny. Tak jak widzicie, całość jest zapakowana w fajny taki mały organizerek. Po jego otwarciu, tak jak widzicie, każdy wkrętak ma swoje miejsce. Tak jak mówiłem, mamy też osobno próbnik. Natomiast jeżeli chodzi o same wkrętaki, czym się charakteryzują? Po pierwsze, świetną jakością wykonania, bardzo dobrze leżą w dłoni, są bardzo wygodne, dają bardzo pewny chwyt, co bardzo często nam po prostu będzie się przydawało podczas pracy. Duża odporność, duża wytrzymałość, no i przede wszystkim bezpieczeństwo dla nas, jak to każdy wkrętak elektrotechniczny, który ma nas chronić przed przypadkowym porażeniem prądem podczas pracy. Tak jak widzicie, całkiem przyjemny zestaw, który warto mieć zawsze pod ręką. Marka Proline oferuje ogromną gamę różnych narzędzi. Subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć pierwsze nowości produktowe. Do zobaczenia w kolejnych filmach marki Proline. Cześć!